No i w końcu wylecieliśmy. 20 godzin spóźnienia. Pochmurno i deszczowo. I tak wygląda Mauritius o poranku. Praktycznie z marszu chyba będę zwiedzał. Zobaczymy zaraz. Mauritius, plantacja herbaty. Tak wygląda właśnie herbatka, którą potem pijemy. Także pierwsze zwiedzanie na Mauritiusie. Deszcz pada, bo 3 dni był tutaj tajfun, cyklon. Nie latały samoloty, przez to też jeden dzień mi uciekł. Hotel zapłacony, także się zmarnował. Nic nie jadłem, prosto z lotniska wynajętym samochodem. <clears throat> Jadę objechać, bo Polak, którego wynająłem, miał mnie oprowadzić po całej wyspie, obwieźć. No niestety powiedział, że już nie zdąży i przez ten cyklon odwołał. Także z marszu muszę brać temat w swoje ręce. Plantacja herbaty Mauritius. Zaraz opowiem coś więcej, co mnie jeszcze spotkało na lotnisku, <laughs> bo ochrona wzięła mnie za przemytnika i dosłownie zaglądali mi dosłownie wszędzie. No, chcieli na prześwietlenie jechać, bo nic nie znaleźli, także, ale to za sekundę muszę się schować, bo deszcz pada. Do tego jestem mega zmęczony. Pozdro z Mauritiusa, pierwsze deszczowe, cyklonowe pozdro. No i dobra, mamy następny cel. Świątynia hinduska. Tu jest bardzo dużo Hindusów. Plan musi być zrealizowany, <laughs> więc deszcz czy nie deszcz, ochrona zaglądająca w tyłek, czy spóźnienie przez jakiś tajfun czy cyklon mnie nie zatrzyma. <laughs> Plan musi być zrealizowany. <laughs> Co oni tu za bożki mają? Ja byłem już w Indiach, tak objazdowo z tydzień czasu z przewodnikiem. Taj Mahal oglądać, główny cel, jeden z 7 cudów świata. Także niczym oni mnie tu nie zaskoczą. No ale podobno bardzo ważna rzecz tu dla nich, także nie omieszkałem tu wpaść. <laughs> Zajechany, zmęczony, nie spałem w samolocie chwilę, teraz gdzieś na straganie banany kupiłem, bo jeszcze nic nie jadłem, od 3 dni też nie ćwiczę, także masakra. Dobra, lecę, zaraz opowiem o tej O tej ochronie na lotnisku, znaczy celnikach, co oni wyprawiali ze mną. Do szpitala <laughs> chcieli mnie zabrać na prześwietlenie, bo mówią, że jestem podejrzany. Znaleźli reklamówkę tych suplementów moich, białek, tabletek, które sobie powyciskałem. Luzem były w worku, także no nie było opisane. No, mówią, że to są narkotyki. Nie? No ja mówię, to zeżryjcie je sobie tutaj i sam połknąłem 3 przy nich i mówię, look at me, czy kurwa, odbije mi palma. No, <laughs> kurwa, masakra. Ale fajne przeżycie w sumie. Szkoda, że nie mogłem tego nagrać, bo się pytałem jeszcze. <laughs> To by było dobre, nie? Dobra, lecę dalej. Pozdro od Shivy na Mauritiusie. Szkoda, że nie czujecie tych zapachów. Świetne to jest. Największy pomnik Shivy na Mauritiusie.
That's the destruction of the wall.
To jest święta krowa. Shiva, dobra, nara Shiva. I drugi ogromny pomnik, Dulgama. To jest bogini dla kobiet, a Shiva jest dla mężczyzn. Dulgama. Pozdro. Nie przywitali mnie tu u ciebie za ciekawie, ale może będzie dobrze. <laughs> Widok. <laughs> Widok na piękno przyrody Mauritiusa. Niestety pogoda jest jaka jest. Sytuacje są jakie są. Ale co zrobić? Wodospadzik. Trzeba się cieszyć z tego, co mamy. <laughs> Że mnie nie zamknęli tutaj. <laughs> Jeszcze jeden widoczek. Góra Lemon. Cokolwiek to znaczy. Że nie widać tego piękna przy tej pogodzie, ale jest fajnie. <laughs> Kurczę, to miał być główny cel destylarnia rumu. Miało być bezalkoholowo, ale już mówię, ty dobra, dawaj to coś tam se siorbnę, może trochę się odstresuję tym wszystkim, bo tu tak nie ćwiczę, nic kurde, <coughs> nie robię, kurde, jeszcze od tej klimatyzacji.
Trochę się zajechałem, ale niestety no jest jakieś święto, jest zamknięte. Może też przez te tajfuny. To nie wejdę. Lecę dalej. Następne jakieś atrakcje tutaj szukam. <laughs> Pozdro z destylarni rumu. Dżungla wszędzie. Chamelar Seven Colors. Cokolwiek to znaczy. Wchodzimy. Piękne widoki. Można by tam na banie skoczyć. <laughs> Pozdro. Pozdro z Mauritiusa. No i dobra. Fota jest flagowa. To podobno takie najbardziej znane miejsce na Mauritiusie z tej strony wyspy. Troszeczkę jestem, kurczę, no troszkę jednak jestem zniesmaczony tą całą sytuacją. Teraz tak jak mnie te emocje opadły. Uważam się za farciarza, także tak dobrze, że tu jestem, bo było duże, duże prawdopodobieństwo, że w ogóle by samolotu nie było, tak żeby był problem, bo lot stąd mam za 2 dni na Madagaskar, gdzie też czeka na mnie przewodnik wynajęty, więc by trzeba było z tego Johannesburga szukać samolotu na Madagaskar. Te raz, dwa, trzy samoloty by były do wyrzucenia, dwie noce <coughs> tutaj też stracone, także to by był dramat, także nie jest źle. Przygoda na lotnisku <laughs> też dosyć ciekawa, mówię, szkoda, że nie mogłem tego nagrać, bo już tam się napinałem do nich strasznie z tym przemytem. No ale summa summarum, teraz jak pomyślę, to fajnie, w sumie można by zapłacić, żeby ktoś zorganizował <laughs> taką akcję, bo tutaj no, jakoś tak się sprawdziłem też, nie? Że nie pękałem, nie byłem przestraszony. Oni też chyba potem zobaczyli moją reakcję, jak powiedzieli, że chodź na prześwietlenie, nie wpuścimy cię do kraju, dopóki cię nie prześwietlimy. Ja już potem powiedziałem, okej, to dawajcie. Plecak chcieli rozcinać, bo jak nic nie znaleźli, myśleli, że gdzieś tam zaszyte jest. Ja mówię, dobra, weźcie sobie ten plecak mój, ja sobie kupię drugi. Do worka wrzućcie moje rzeczy i na razie, nie? No to też tak poszedłem na wydrę trochę, oni zobaczyli, że mi nie zależy i w końcu powiedzieli, oddali, dobra, to okej, to nie ma problemu, nie? <laughs> Także ciekawa historia. Na przyszłość nauczka i to też przekazuję, żeby lekarstwa i wszystkie jakieś suplementy i tak dalej brać w opakowaniach, nie przesypywać do woreczków, żeby mniej miejsca zajmowało, bo dla takich celników robi się to podejrzane, jakiś proszek czy tabletki. Także no, trzeba się przygotowywać z głową. No szczególnie jeszcze jak się ma taki wygląd, bo on do mnie, <laughs> znaczy ja nie jestem jakimś wielkoludem, nie? Ale cały czas mówili, nie? Co ćwiczę i tak dalej. Jaki jest cel wizyty, przeglądali mój telefon, zobaczyli tam te zdjęcia z Kapsztadu z tymi czarnoskórymi dziewczynami i mi mówią, jak przed chwilą mówiłeś, że jesteś singlem, że przyleciałeś tu sam, tak, a tu jesteś z dziewczynami miejscowymi, tak? Ja mówię, tak, tak, miejscowe dziewczyny, poznałem je w samolocie, tak, i spędziłem z nimi wieczór. W czym jest problem, nie? On mówi, no tak, pewnie coś ci dały do przewiezienia, nie?
No i tam już jakieś ostre te teksty też do nich puszczałem. Tak, dały mi, ale coś innego, no ale nie będę już tu <laughs> na kamerce opowiadał, co ja im wygadywałem, ale już grubo tam potem poszedłem, nie? No także taka fajna przygoda. No dobrze, że chociaż troszeczkę jest mi dane tego Mauritiusa zobaczyć w tą pogodę, bo też mogłoby być tak, że nic bym nie zobaczył, tak, przez ten cyklon. No dobra, bo się rozgadałem. Piękny za mną ten wodospadzik. Fotkę flagową cyknąłem sobie na fejsika, także lecimy dalej. Pozdro. Jeszcze z innej strony rzut na te cudo. No idziemy zobaczyć tą ziemię siedmiu kolorów. Co oni nam tu zaproponują jeszcze.
Super, băi! Vai, dar ce frumos!
O co chodzi? <laughs> O, trzeba policzyć te kolory chyba na farta.
Ce cafea vrei? Ce cafea vrei?
To tylko dziewczyny, instagramerki, czy jak to się nazywa, pozują do fot. Chyba Górki też tu zaraz cyknie jakąś dobrą fotę. <laughs> Przy tej pogodzie, tak może to nie robi wrażenia, ale czytałem o tym wcześniej, że przy słonecznej pogodzie odbija się słoneczko od tych różnojakich tutaj odcieni i naprawdę można tu jakieś błękity dojrzeć i różne takie cudawianki. No, dla miłośników przyrody oczywiście. Ja z racji zaliczacza, jak to siebie nazywam, muszę zaliczyć wszystko, co się da. I to dosłownie. Więc chyba tu wieczorem wyjdę na łowy, żeby się odstresować. Maurotiską jakąś tutaj piękność dopaść. Pozdro! Zaczynam się rozkręcać bez snu dalej. Wejdę tu dookoła. Zobaczymy, czy coś tu wynajdę. Żółwie są mi. A na Zanzibarze widziałem większe, także na tym turnusie. Także walę selfiacza i się zawijam. <laughs> Ten tam jak pozuje, Górkiego jak zobaczy. <laughs> Iż ty, turtlesie ty. Następny wodospad. Znaczy myślę, że Mauritius piękny, tak? Tylko że nie w taką pogodę.
I nie na takim zmęczeniu. To powiem wam szczerze, że ledwo żyję. Ale nie ma czasu odpoczywać. Jestem na górze, jego chyba na banie będę skakał zaraz. <laughs> Tylko kto mi to nagra, jak sam jestem. Kurde, ale się załatwiłem. <laughs> Co tu jeszcze za atrakcje są? Dalej nie śpię. Po objazdówce. No tak biegły jak to ja, ale no też zamknięte tam było parę rzeczy. Więc tak na szybko, jeszcze nim zmrok zapadnie, wpadłem na plażę. Tu niedaleko mam kwadrat. I tak to wygląda na pochmurnym Mauritiusie. Także jutro po śniadanku chyba, zamiast jechać jeszcze tam w jakieś miejsca, to przyjdę sobie tu poleżę, może już będzie pogoda lepsza. Trochę się odstresuję, bo powiem wam, że dalej nie spałem. I dalej <laughs> jeszcze jestem pobudzony tą akcją z tymi celnikami. No masakra. Kozactwo. Pozdro. Z Mauritiusa. Pochmurnego. Tu może być ładnie przy lepszej pogodzie. O, tu już ładnie to wygląda. Kolor wody. Nawet wieczorkiem przy takich chmurkach. Musi tu być pięknie. Przy innej aurze to ten kolorek musi pięknie wyglądać. No i być na plaży i lekko się nie pospinać, no nie przystoi nawet Górkiemu po takich przeżyciach, <laughs> jakie tutaj miałem. Ale zawsze mogłoby być gorzej. Jakby ten cyklon szalał teraz, to pewnie nic bym nie zobaczył. Także fajnie, że coś się udało. Co prawda przeżyć też i być w oku cyklonu też fajnie, ale to może następnym razem.
Na razie idę na spacerek po plaży z lekką przypinką, choć nie ma się tu przed kim popisywać. Pozdro, zawsze okej. No i tu mogłem skończyć <laughs> zamiast hotelu na Mauritiusie. Także pozdro. <laughs> No teraz się z tego śmieję. Będzie fajne wspomnienie. Także zobaczymy jeszcze, jak będę odlatywał. Raz czy odlecę, czy będzie na czas, bo do następnego miasta, do następnego kraju. Na Madagaskar też mam wszystko napięte jak to ja, no ale zobaczymy, czy mnie nie zatrzymają i nie sprawdzą, czy rzeczywiście nie mam na przykład tych proszków już, czy tu komuś tego nie zostawiłem i jednak nie popełnili błąd, także myślę, że historia jeszcze się nie skończyła. <laughs> Ale nagram to i opowiem. Pozdro. A na koniec zamiast piwka czy jakiejś łychy pozwolę sobie wyciskany soczek miks tych świeżych owoców. Także trochę witaminek. <laughs> Gotowy do działania. Cały czas, po 4 dniach przerwy. Pozdro z Mauritiusa nadal. Zawsze okej. Zawsze w formie.